Siemaneczko, jestem RafCzes i witam was w kolejnym openingu. Dziś padło na 125 Common Rust Armorów. Czy będzie zwrot? Czy będzie pech? Okaże się. Za 125 flasek do usuwania rdzy wydałem 6250. Cena 50 golda w sklepie za sztukę. Za każdego armora akurat nie chciało mi się bawić i szukać na mapach z potworów i tak dalej. Kupiłem każdą zbroję za 100 golda za jedną sztukę kiedyś tam, ale teraz kiedy się rozglądałem, nawet ludzie sprzedają za mniej. Także da radę to kupić taniej. Ja wydałem za to 12 500, co w sumie daje nam 18 750 golda. Przekonamy się, czy z tych najsłabszych zbroi, gdzie możemy zdobyć chain armory, scale armory, brass oraz plate armory, możemy zdobyć, czy będziemy mieli zwrot gotówki. Okaże się, przekonamy się, będzie to na pewno jakiś tam strzała dla ludzi, <laughs> którzy w ten oto sposób chcieliby się dorobić i spróbować. Mamy ustawionego hotkeya, mamy, no to zaczynamy. Ja teraz na pewno zrobię przyspieszenie, bo tutaj nie ma czego komentować. Szybkie przyspieszenie, razy 3 tempo, potwieramy wszystko, zrobimy podsumowanie i przekonamy się, czy się opłacało. Yo!
I want to know if you will be my favorite song, my little melody. If we could be a symphony,
Dobra, skończyliśmy, teraz robię krótkie cięcie, przeliczę, ile tego jest i przekonamy się, <laughs> jaki mamy profit. Dun, dun. I podsumowując, zdobyliśmy 39 Chain Armorów, 25 Scale Armorów, 20 Brass, 2 Plate, co dało nam 8405 i Waste'a 10 345 golda. Kochani, kolejny opening, kolejny waste. <laughs> Przekonamy się i zobaczymy, jak będzie z innymi zbrojami. A powiem wam tak, będzie na pewno lepiej, ponieważ inne zbroje również udało mi się kupić po 100 golda za sztukę. Wiadomo, trochę to trwało, zanim mi się udało, ale są ludzie, którzy się śpieszą i skupują. To na pewno przy tych lepszych, zardzewiałych zbrojach na pewno będą lepsze zbroje nam wypadały, więc może być ciupkę lepiej, ale może z tymi najlepszymi uda nam się zbliżyć do 18K za 125 sztuk, no bo z ręką na sercu kiedyś kupiłem wszystkie rodzaje zbroi za 100 golda za sztukę. Teraz widzę, jest już troszeczkę ciężej, ale na pewno też ludzie, którzy nagrywają pod YouTube'a z Bony, też to skupują, bo nie każdy robi takie małe openingi jak ja po 125 sztuk. Ale ja po prostu nie czuję takiej potrzeby, żeby robić po 2000 czy tam więcej. 125 wystarcza. Także kochani, mam nadzieję, że się podobało. Taki kolejny odcineczek od czasu do czasu openingowy. Kolejny pewnie będzie za tydzień albo półtorej. Także kochani, dziękuję za uwagę. Nie zapomnijcie o ocence, komentarzu. Trzymajcie się. Hej, pa!